16 lutego 2023 rok. Budowa zbiornika retencyjnego w Krosnowicach. Jest to już kolejny mój film z budowy tego zbiornika. Zbiornik ten usytuowany jest przy drodze między Krosnowicami a Starkowem. Kierunek Starków. Od ostatniego mojego filmowania zmieniło się tutaj bardzo dużo. Budowa zbiornika jest bardzo zaawansowana. Zbiornik ten powstaje na dwóch górskich potokach. Duna Dolna, płynąca od strony Starkowa, i Duna Górna od strony Topolic. To jest kierunek Krosnowice. Droga w kierunku Krosnowic. Drogę starkowską już pokazałem na poprzednim odcinku. Filmuję pod słońce, nie ma w tej chwili innej możliwości filmowania, więc film może być nieostry.
W tej chwili filmuję kolejny fragment budowy zbiornika retencyjnego w Krosnowicach. Moim zdaniem to bardzo by się przydało, żeby tutaj pewna część wody została zatrzymana, tak zmieniłoby się na pewno środowisko, byłoby jakieś ptactwo wodne, na pewno pstrągi, bo kiedyś tutaj właśnie te dwa potoki były rybne, było dużo pstrągów. Fantastyczne miejsce. To miejsce, gdzie ten zbiornik retencyjny powstaje, sfilmowałem kiedyś na jednym z filmów, zanim zaczął powstawać tutaj ten zbiornik. Będzie to dokument, jak to miejsce wyglądało przed budową zbiornika. Kolejny fragment budowy zbiornika retencyjnego w Krosnowicach. Mamy tutaj piękne tereny. Od południa Góry Bystrzyckie. Dzisiaj jest dużo mgły w powietrzu, więc na pewno te góry to będą widoczne tylko kontury, ale to jest właśnie ten kierunek. Piękne Góry Bystrzyckie, niejednokrotnie filmowane przeze mnie.